Zmarł Jerzy Stankiewicz. Wyjątkowa prośba rodziny. Jerzy Szela Stankiewicz nie żyje. Kiedy odbędzie się pogrzeb muzyka? Zmarł Jerzy Szela Stankiewicz, znany z lubelskiej grupy Teksasy. Zespół poinformował, kiedy odbędzie się pożegnanie wokalisty. Teksasy to działający od lat dziewięćdziesiątych zespół, grający muzykę bluesową. Muzycy poznali się podczas jam session w lubelskim klubie Graffiti, a połączyła ich fascynacja teksańską odmianą bluesa, czyli Texas Shuffle. W ostatnich latach grupa występowała pod szyldem Teksasy i Wojtek Cugowski. W repertuarze mają zarówno własne utwory, jak i covery takich zespołów jak The Fabulous Thunderbirds, The Travel, Z Z Top czy Archangels. Wydali dwa albumy studyjne, Bogie Całą Noc, dwa tysiące osiem, i Zielony Dymek, dwa tysiące dwanaście. Informację o śmierci Jerzego Stankiewicza przekazał między innymi Wojciech Cugowski, który także występował z zespołem Teksasy. Brak mi słów. Jurek Szela Stankiewicz. Spoczywaj w pokoju, przyjacielu, napisał. Jeszcze dwudziestego czwartego kwietnia muzyk zagrał z grupą Teksasy koncert w Lublinie. Tego dnia obchodził również urodziny. To był naprawdę bardzo dobry koncert. Panowie są w mega dobrej formie, wszystko świetnie brzmiało i bardzo dobrze się tego słuchało. Jerzy Szela wszystkiego dobrego z okazji urodzin i podwójnych imienin, pisali fani po koncercie. Wokalistę pożegnała też Aleksandra Cieślik, prowadząca Pełnię Bluesa, na łamach serwisu muzyka interia kropka p l. Gdy w dwa tysiące trzynastym roku przyszłam do Akademickiego Radia Centrum w Lublinie, Jerzy Szela Stankiewicz prowadził tam od lat audycję Centrum Bluesa. W dwa tysiące szesnastym postanowił odejść ze stacji. Bluesową niszę wypełniłam ja, wówczas dwudziestodwuletnia fanka takich brzmień. W ten sposób powstała Pełnia, która aktualnie ma swoje miejsce w interii kropka p l. Za tydzień jej setna odsłona w formie wideo. Z tej okazji napisałam dziś do Szeli. Chciałam, by włączył się w nadchodzący odcinek specjalny. Już nie odpowiedział. Możecie być pewni, że godnie uczcimy jego pamięć, czytamy we wpisie. Jerzy Szela Stankiewicz nie żyje. Kiedy odbędzie się pogrzeb? Na Facebooku grupy Teksasy pojawiła się informacja o pogrzebie muzyka. Ostatnie pożegnanie Szeli odbędzie się piątego maja o godzinie czternasta zero zero na cmentarzu w Miastkowie. Przy okazji rodzina prosi, aby nie kupować kwiatów, a zamiast tego wesprzeć polską akcję humanitarną.